Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
W dzisiejszym fragmencie Ewangelii Świętego Łukasza szczególną rolę odgrywają miejsce i czas. Zauważmy, Jezus był na górze i całą noc się modlił, rozmawiał z Bogiem. Następnie podjął ważną decyzję, która zmieniła losy świata, a później zszedł na dół i zatrzymał się na równinie, aby służyć ludziom. Czasami łapię się na tym, że kiedy nie jestem na górze mojej relacji z Bogiem, to wydaje mi się, że jest źle, a przynajmniej gorzej. Jezus przypomina mi dzisiaj, że to właśnie zejście na dół, do ludzi, bycie z nimi jest tym czasem, który powinniśmy maksymalnie wykorzystać i cieszyć się z niego. A jeśli uda nam się w tym czasie promować życie z Bogiem, to możemy być pewni, że jesteśmy na odpowiedniej równinie.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.